Różnica dziewiąta. Cztery kwarty życia.
As I said, our school system teaches not, not much about money.
Jak mówiłem, nasze szkoły nie uczą zbyt wiele na temat pieniędzy.
And I talk about the game of Monopoly, how I learned to be rich playing that game, and how I created the cash flow game one oh one and two oh two.
Mówiłem też, że grając w grę Monopoly nauczyłem się, jak stać się bogatym, a potem stworzyłem gry Cashflow.
But a lot of people say, well, I don't like playing games.
Wiele osób mówi, nie lubię gier, a ja patrzę na całe życie jak na grę.
Yet I look at life as a game. And I played sports. I was pretty good at sports. I like sports. I got better at school.
Byłem dobry w sporcie, lubię to. W wielu dyscyplinach rozgrywa się cztery kwarty.
But anyway, uh, in many sports, there are four quarters. So when I look at the game of money, my rich dad broke it into four quarters.
Bogaty ojciec rozbił na cztery części grę o pieniądze w życiu i tłumaczył mi, w jakim wieku mogę wygrać grę o pieniądze.
He said, at which age will you win the game of money?
Te kwarty trwają zwykle dziesięć lat.
So the four quarters are, they're about ten years. Since we generally start work around twenty-five and we retire around sixty-five, that gives us forty years or ten-year quarters.
Zaczynamy pracować mając dwadzieścia pięć lat i przechodzimy na emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu. Mamy więc cztery dziesięcioletnie kwarty.
Now, some people, like Rich Dad's son, he was born rich, or Paris Hilton was born rich.
Niektórzy rodzą się już bogaci, tak jak rodzony syn bogatego ojca, Paris Hilton także urodziła się już bogata, ja nie miałem tyle szczęścia.
I was So I went to college, did all this thing, and I started my career at twenty-five.
Chodziłem do szkoły i rozpoczynałem pracę mając dwadzieścia pięć lat.
And my goal was to retire in the second quarter.
Moim celem było zostać rentierem w drugiej kwarcie.
So the first quarter is twenty-five to thirty-five, first quarter, thirty-five to forty-five, the second quarter, right?
Pierwsza kwarta to dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu lat, druga to trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu lat.
Then we have half time.
Wtedy mamy półmetek.
This is also called midlife crisis.
To się czasem nazywa kryzysem wieku średniego.
Oh, I'm not making it.
O rany, nie radzę sobie, jestem zadłużony po uszy.
I'm deeply in debt and all this.
Czasem nas to mobilizuje, by coś zmienić.
Sometimes we go into a huddle to make those changes. Then we have forty-five to fifty-five, which is third quarter.
Później jest trzecia kwarta od czterdziestego piątego do pięćdziesiątego piątego roku życia i czwarta do sześćdziesiątego piątego, a później mamy dogrywkę.
fifty-five to sixty-five is fourth quarter. Then it's overtime. You know, I don't have enough money.
Brakuje mi pieniędzy, nie mogę przestać pracować, gdzie moja opieka zdrowotna, mój fundusz emerytalny?
I can't retire. Where's my Social Security? Where's my Medicare? It's overtime. And I won't say anything, but after that, you're out of time, okay?
Więc mamy dogrywkę, a później czas nam się już kończy.
So one of the reasons for playing the cash flow game one oh one and two oh two and increasing your financial intelligence is so that you can get on with your life.
Warto grać w cashflow i podnosić finansową inteligencję, by móc dalej normalnie żyć. Jeśli realizujesz plan pracuj ciężko, inwestuj w fundusze do końca życia,
If you follow the advice of work hard, save money, invest in a four oh one k for the rest of your life, you'll be old.
to będziesz stary.
You'll work all your life and you might not have anything to show for it if the market crashes, if there's no Social Security, or if the, the golden hen dies, whatever the case is.
Możesz pracować całe życie, a potem nie mieć nic, jeśli rynek się załamie, a ubezpieczenie społeczne nie będzie cię w stanie utrzymać. Dlatego ja zawsze chciałem rozwijać finansową inteligencję i przestać pracować w drugiej kwarcie.
So I had a goal to increase my financial intelligence and do my best to retire in the second quarter. Now, it took me a little longer.
Zajęło mi to nieco więcej czasu, aż do czterdziestego siódmego roku życia.
It took me till I was forty-seven. My wife retired at age thirty-seven, so she was technically second quarter, but she was basically finished by the first quarter of her life.
Moja żona przestała pracować mając trzydzieści siedem lat, a więc w drugiej kwarcie, choć tak naprawdę zakończyła wszystko w pierwszej.
So one of the things that makes the Rich Dad Company different is we don't want you to work hard all your life and put your money away in a well-diversified portfolio of mutual funds, because you'll be old.
Firma Rich Dad tym się różni od innych, że my nie chcemy, abyś całe życie ciężko pracował i odkładał pieniądze w zdywersyfikowanym portfelu funduszy, bo będziesz wtedy stary.
Why be old?
Dlaczego masz czekać?
Why not get, you know, retire young or as young as you can, even over here, and start enjoying life?
A może przejść na emeryturę jak najwcześniej i cieszyć się życiem jak najdłużej? Dla mnie to bez sensu pracować ciężko całe życie, a potem grać w dogrywce, aż skończy nam się czas.
To me, it makes no sense to work hard all your life and then to go overtime, then out of time, and still not have money.
Firma Rich Dad radzi: rozwijaj finansową inteligencję, bo ona zawsze będzie stanowiła twoje największe aktywa.
So what the Rich Dad Company stands for is increase your financial I Q, because this is still your best asset, and that's what the Rich Dad Company stands for.
I to popieramy.